No dobra, co ja sobie tutaj zrobiłem ostatnio? Naprawiłem sobie bronię, bo miałem już zrypaną lufę od M4. Miałem chyba 79%, poniżej 80% w każdym bądź razie. Od Sajki też już nie była najlepszej, jak widać jest na 100%. Tutaj te wzmocnione płyty ze stali węglowej, to co dostałem za zadanie. Zauważyłem, że pełnego pustaka mam drugiego, więc sobie zrobiłem fuzję tak zwaną z tych artefaktów. Złączyłem sobie je, no i teraz mam o wiele lepszą ochronę. Tak samo baterie, 3 baterie miałem. Jedną znalazłem, dwie miałem już tam. I zobaczyłem, że niezłe parametry ma, więc załączyłem sobie je. Odzyskiwanie energii tutaj było dosyć istotne, bo tutaj właśnie pełny pustak energię zabiera. Pełny pustak zabiera 19% energii. Maksymalnie będzie 32 zabierał, jakby był 100%. Więc tutaj ta bateria miałaby 43, czyli nieco więcej bym dostawał, ale tutaj wiadomo, jak będzie jakaś misja, jakaś, gdzie trzeba w ogień wejść, no to po prostu zdejmuję te artefakty i robię, bo tu widać każdy procent mi to zabiera ochronę od oparzeń, ale wzmacnia mi tutaj na zadrapania. No a już widać dzięki temu, dzięki ochronie balistycznej ze stali węglowej, mam tutaj fajną, maksymalną już ochronę. Jeszcze nie grałem z tym, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i jeszcze tutaj skóra pijawki. Miałem jakieś 34%, a zauważyłem, że miałem taką w tych różnych skrzynkach miałem. Miałem na 94% taką kilo zapasu. Dobra, nie ma co za długo tu siedzieć. Każde stanie w jednym miejscu robi co? Nic po prostu. Głodny się robisz. Aha, porobiłem sobie jeszcze żarcie. Tak? Gdzie mam to żarcie? Żarcie z różnych dziwnych stworów, mutantów i innych główien. Jedziesz ze mną, chłopie. Czyste niebo. Niepozorny, Sawa, niepozorny, zajebiście. Jesteś jakiś kot? Kot, kurna, on zginie szybko. Ale dobra, jest gościu, do pomocy to jest. Na pchli targ jeszcze muszę zajść. Teraz się nie teleportowałem. Ale dobra, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że trochę tam amunicji porozbierałem, bo chciałem potworzyć amunicję, no i trochę posprzedawałem też amunicji. I sporo kasy, kurwa, na tym zyskałem, bo miałem jakieś 80, 70 tysięcy. Nie wiem, mi się wydaje, że jakieś 70-80 tysięcy miałem. No i co mam ile teraz? 220 tysięcy, no.
Jeden tylko? Co on tu robił, kurwa? Dawaj, hajs. Co ty żeś tu zrobił mu? Fidełka Absolut. Samotnik. Smar. Smar jest ponad do czegoś potrzebny, do wytworzenia tych... Właśnie tych. Dobra, jeszcze jedną rzecz muszę zrobić, bo już miałem praktycznie na horyzoncie strzelbę Raptor, którą mógłbym praktycznie już mieć, tylko że nie mogę lufy wymienić, bo nie mam narzędzi typu D, a używanie broni, która ma zrąbaną lufę poniżej tam 40% zdegraduje wszystkie części inne, także to jest bez sensu, więc musi jeszcze poczekać. Gdzie to? Jawka zasrana. Tam biega. No, trochę tam dostali nasi. Co tu chciałeś od mojego pomocnika, co? Jak śmiesz? Dobra, spadamy stąd. O, wróciła jawka. Dobra. Co ty tutaj chcesz? Dobra. Co tutaj gadało? A tu... Złamas. Chodź tu, złamasie. Pierdzielił. Co za kamoń. Bo ja tu byłem, ale nie byłem w jednym miejscu. Nie sprawdziłem tutaj. No właśnie. Tu jest ten gość. Z tym PDA.
To jest PDA prawidłowa. Dobra, wejdźcie mi stąd, kurde. Ja pierdzielę. Co tu jeszcze jest? Jakaś amunicja jeszcze jedna. No kurde, jeszcze będzie mi wchodził tu. Dobra, mamy te PDA. Nic nie trzeba tutaj innego robić. Zobaczmy, jak tutaj zaktualizowało się zadania. Przynieś agentowi Pierogowi PDA asystenta dwie anomalne. Aha, dobra. Już mam lokalizację tych próbek. Zajebiście. No dobra, to pierw tu pójdę. Ta misja z operacją Zemstą Monolitu, to później sobie robię, to może nie. Dokumenty w podziemiach Prypeci. Tego nie wiem, gdzie to jest. Na razie. Podziemi Prypeci to jest tak ogólne stwierdzenie. Prypeć 1. Nie wiem. Na razie. Na razie tego nie robię. Łoki. Rozkaz. Jak robimy, to robimy, no. Nie ma co. Siema, gościu. Padasz od jednego strzału. Jesteś zajebisty. I o to chodziło. <laughs> Kurde, z tą muzyką to jest zajebiście. Bardzo fajnie, że to jest. Zaraz inny klimat zupełnie. Taki mroczny bardziej. Dźwięk w tej grze też robi swoje. Synapsa, dobra. Yeah. Aha. Powiedzmy. Gdzieś ta próbka jest. Dobra, stójcie tam, nie idźcie tutaj ze mną. O, tu jest. Dzień dobry. Ale coś tu jeszcze jest, to ja tutaj miłą chęcią bym... Coś mi tu promieniuje, zaczyna. Dobra. Dwie rzeczy wyjęte. Nie wiem, czy to to było, czy to to. Dwie zgarnąłem tutaj. Co to jest? Pierścień. Ogólnie tego nie miałem tutaj. Odzyskiwanie energii. Elektryczność 27. Dobra, coś mi zbija. Nic.
Dobra, nic mi nie jest. Czyli mogę to nieść. A nie, jednak mi coś zbija, dobra. Promieniować ciągle, muszę go oddać, bo już widzę lekko coś tam daje. Barabaszka, chodź tutaj. Jest barabaszka. Barabaszka to jest gość. Mając taką ochronę w miarę solidną, nie są to trudne jakieś wymagające misje. Mógłbym powiedzieć, że nawet, że łatwe. Ten tu ciągle leży. Ciekawe, jakbym zabrał mu broń, czy znikłby wtedy. Dobra. Tutaj pewnie też jakaś... A, na tym jest. Okej. Ale tutaj jest jeszcze jedna. Aż korci mnie. Koledzy, nie, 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 nie. Wy tu nie wchodźcie. Wy tam się trzymajcie z daleka. Tam na wprost. Czy to na drzewie będzie? Niekoniecznie. Tu? Okej. Okej, spadam stąd. Troszkę mnie tu dziabnęło. Dobra, snurku, snurku, ty dupurku. Co tu jest ciekawego jeszcze? A, blask księżyca. 87 tysięcy kosztuje to. Zajebiście. Ochrona elektryczności i psioniczności. Dobra, barabaszka, chodź tu. Ty mógłbyś, kurwa, wszystko nosić. O kurde, od psioniczności maksimum by dało, jakbym to naprawił. No, to sobie sfuzjonuję to. Później będę sobie trzymał to w pojemniku i być może będę po prostu miał, jak będzie trzeba coś wykonać. Także dobrze takie coś zbierać. Różne artefakty. Później je ulepszać. Dobra. Mamy co trzeba.
Do pieroga teraz zasuwać trzeba. Dawaj tego pieroga, gdzie ten pieróg? On był chyba daleko, co? W sumie nie aż tak daleko, bo tu jest tylko przejście w tą stronę. Dobrze mówię? Te prosiaki. Giń, prosiaku. Tak jak mówię, to za prosiaczka. Dzięki. I coś tutaj jeszcze miał. Skóra. Bombastic, fantastic. Idziemy dalej. Gdzie tu jest ten pieróg? Ej, ta anomalia niebezpieczna jest. Coś ma tu? Ej, coś jest tutaj. A czemu ja tak wolno chodzę? Jakoś tak dziwnie. Dobra, coś tu jest. Dobra, widzę. Nice. Cóż to było? Pazur. Słabiutkie. Dobra, a muszę się wrócić. Bo te gamonie tutaj nie przeszli mi na tą stronę. W tym miejscu. Coś nie zagrało tym razem. I dwóch przeszło, dwóch nie. Dobra, wszyscy się teleportowali, zajebiście. Kurde, będę musiał zwracać na to uwagę, bo mogę... Już nieraz tak mi się zdarzyło, że tak straciłem towarzyszy. I to nie jednego. Dobra, ładnie się...
Niezłe masz gadane, wiesz?
Jak ty myślisz, kurde? Rosyjska czekolada? Nie. Tylko czekoladę byś chciał. Nie. Sam bym potrzebował. Coś tu masz?
Doręczyciel, uwodziciel? Nie. <laughs> No. Dobra, gościu. Nie przemieszczaj się, bo ja chcę gadać z tobą. O, dobra. Znalazłem waszego asystenta. Wygląda na to, że został zaatakowany przez bandytów i zmienił się w szwajcarski ser. Ale udało mi się odzyskać jego PDA i dokończyć robotę. Proszę bardzo, profesorze. Dwie anomalie. Są na współrzędne schowka. Mam nadzieję, że to będą jakieś oficjalne schowki, nie jakieś poboczne. Otrzymano pieniądz 9000. Dobra, zwrócono jakieś za te podróże. Jakoś pomóc? Znowu coś? Na razie wszystko. Jeśli chcesz pomóc dalej, wyślę ci twojego kolegi. Wyślę do mojego kolegi, który jest na pewno doceni twoją pomoc. Wyślę ci jego lokalizację i poinformuję go o twoim przybyciu. Żegnaj, stalkerze. Znajdź profesora Makarowa na Jantarze. Dobra. Profesor. Dobra, to można by do niego iść. Dlaczego? To są główne misje.